Tak sobie postanowiłem, że nie będę się wypowiadał i w ogóle tego oglądał, czy go tam potwierdzą, czy mu nie potwierdzą, że on jest tym prezydentem, czy... Nie będę tym się zajmował, to poniżej mojej godności, tak sobie myślę. I przyszedł listonosz jednak i mówi ten pan listonosz, no akurat tam siedziałem, co tam, co tam, co tam wybrali, nie wybrali, co wybrali, no i nie wiem, wybierają, nie wybierają. Taka mi się przypomniała historyjka o lisie i zającu, że ten zając temu lisowi, czy tam wilkowi, czy komuś tam, który go gonił, uciekł i dał radę. I pytają, dlaczego ty, zającu, jak tobie się to udało? I on mówi, że no tam dla lisa to była przebieżka tylko, a ja walczyłem o życie. O życie walczyłem. Także liczą te głosy, liczą albo nie liczą. Nie wiem, który to jest zając, a który lis, ale wolałbym ich nie znać.